Czy wyobrażasz sobie, że twoja skóra zdradza każdy twój sekret? Że nie możesz ukryć wstydu, strachu ani gniewu, bo twoje ciało zmienia kolor? To nie jest historia z komiksu Marvela, ale prawdziwy przypadek kobiety, której skóra reagowała na emocje w najbardziej niezwykły sposób. W latach 80. w literaturze medycznej opisano przypadek pacjentki, u której obserwowano nietypowe zmiany barwy skóry. W momentach stresu lub silnych emocji pojawiały się nagłe plamy, a czasem jej twarz i szyja przybierały intensywnie czerwony kolor. Nie było to zwykłe rumienienie się, reakcje były tak gwałtowne, że wyglądały jak zmiana pigmentacji skóry. To zjawisko przyciągnęło uwagę lekarzy i neurologów. Lekarze tłumaczyli ten fenomen nadwrażliwością naczyń krwionośnych kontrolowanych przez układ autonomiczny. Gdy emocje były silne, naczynia gwałtownie rozszerzały się lub kurczyły, powodując widoczne zmiany barwy. Co więcej, u kobiety występowała także nadreaktywność skóry na stres. Coś, co przypominało reakcję psychosomatyczną, ale w dużo bardziej spektakularnej formie. Niektórzy porównywali to do rzadkich przypadków chromidrozy, kiedy pot ma nietypowe kolory. Dla pacjentki życie było trudne. W sytuacjach społecznych jej skóra natychmiast zdradzała, co czuje. Wstyd, gniew, lęk. Wszystko pojawiało się na jej twarzy w postaci plam lub intensywnych zmian koloru. Naukowcy badali ją, by zrozumieć, jak emocje przekładają się na fizjologię. To, co dla niej było uciążliwością, dla świata nauki stało się dowodem, jak silnie umysł i ciało są ze sobą powiązane. Podobne przypadki, choć ekstremalnie rzadkie, opisuje się do dziś. Medycyna uznaje je za skrajne formy reakcji psychosomatycznych, w których emocje wywołują nie tylko rumieńce, ale i nietypowe zmiany w wyglądzie skóry. U niektórych osób stres prowadzi do pokrzywki, wysypek czy nawet zjawiska zbliżonego do krwawego potu, hemidros. Przypadek tej kobiety do dziś pozostaje symbolem niezwykłej mocy, jaką emocje mają nad ciałem. Historia kobiety, której skóra zmieniała kolor wraz z emocjami, pokazuje, że czasem prawda bywa bardziej niezwykła niż fikcja. To dowód, że emocje to nie tylko coś, co czujemy, to coś, co może się dosłownie odbić na naszym ciele. A czy ty wyobrażasz sobie życie, w którym każdy mógłby odczytać twoje uczucia po kolorze twojej skóry? Do zobaczenia w następnym odcinku.